Witaj na kanale Na Mapie Duszy. Dzisiaj przychodzę z czytaniem dla panny, dla panien, <laughs> czyli osób urodzonych pod znakiem panny. Jakie energie będą towarzyszyły Wam do końca roku 2025? Jakie energie będą towarzyszyły osobom spod znaku panny, oglądających oczywiście kanał Na Mapie Duszy do końca roku 2025. No i mamy trzy karty. Dosyć dobre, powiedziałabym, karty, mówiące o nowych możliwościach. Szóstka monet mówi o stabilizacji, o tym, że zbieramy to, co żeśmy zasiali. Czyli możemy być w miarę spokojni, jest jakaś równowaga, czujemy stabilizację. Dziesiątka mieczy to taki czas, gdzie podjęliśmy jakieś decyzje o jakimś odejściu, a może przed Wami taki moment. Mogą być trudne, mogą być to takie energie no trochę cięższe, takie, które po prostu zwracają nam uwagę na to, żeby po prostu podjąć jakąś decyzję. Ale tak jak ona tutaj patrzy na horyzont, to robimy to po to, żeby dostrzec, czyli podejmujemy te decyzje, żeby dostrzec, że tam też może świecić słońce. Czyli nasze decyzje, czasem dla nas trudne tak wewnętrznie, mogą doprowadzić do czegoś pięknego. Dlaczego do czegoś pięknego? Dlatego, że koło mówi o tym, że wszystko może się wydarzyć. I wiele zależy od Twoich decyzji. Ja dociągnę jeszcze jedną kartę.
Sprawiedliwość. Koniec roku będzie takim energie, tak, które się pokazują, to taki czas, gdzie to, co zasialiście, to teraz zbierzecie. I jeśli robiliście coś dobrego, to przyjdzie coś dobrego. Tak? Trochę jak koło fortuny tutaj. Czyli jeśli ja sobie inaczej trochę ułożę. Jak poruszymy kołem, to tak naprawdę dajemy się na los. Czyli co wypadnie, to będzie. Natomiast tu energie podpowiadają, że los zależy od Twoich wcześniejszych działań. Nawet ciśnie mi się słowo karma. Czyli jakaś końcówka roku będzie dla Ciebie dosyć znacząca, pokazująca Ci, że jednak Twoje działania przynoszą efekt. I mogą to być działania pozytywne, czyli jeśli do tego czasu to, co siałaś czy siałeś, przynosiło ludziom radochę, to i Tobie przyniesie, tak? Wypadnie po prostu los, przyniesie Ci coś dobrego. Natomiast jeśli to, co Twoje działania nie były w zgodzie z Tobą i nie przynosiły radości ani Tobie, ani Twojemu otoczeniu, no to koło może trochę zadrwić z Ciebie i pokazać Ci, że jednak sprawiedliwość jest taka, że to, co zasiewasz, to zbierasz, czyli ten owoc może być też i gorzkawy. No takie, powiedziałabym, trudniejsze karty dla Was, panny. No a jaka rada w takim razie? As buław mówi o podjęciu nowych kroków. Czyli to odejście jest Wam faktycznie potrzebne. Jeśli się decydujecie, żeby zrezygnować z czegoś albo żeby... No, generalnie to są trudne decyzje, bym powiedziała, tak? Jakieś decyzje przed Wami. I karty podpowiadają, że każda decyzja w Waszym przypadku przynosi taki owoc, jaką energię niesie Wasza decyzja.
Należy pomyśleć o czymś nowym, ale i zrobić coś nowego. Czyli nie tylko myśleć i skupiać się na tym, no co by było dla mnie dobre, a co nie, że gdyby może by mi los bardziej sprzyjał, to wtedy bym się zdecydowała na te odejście i odcięcie tego towarzystwa, które mi na przykład nie służy, czy odejście od pracy, która mi nie służy. Natomiast to wy w tym wszystkim powinniście podjąć decyzję i zadziałać z czymś nowym. Jaka jeszcze rada dla panien do końca roku 2025? Nie bać się żyć w splendorze. <laughs> To znaczy, jeśli podejmiecie działanie, bo tutaj są buławy, tak? I rada dla Was to, żebyście podjęli się nowego działania i nie bali się tego, że Wasze działanie przynosi rozgłos. O co tu może chodzić? W sensie takim, że czasami wydaje nam się, że jak podejmiemy się jakiegoś działania, to ludzie będą gadać. Ludzie będą gadać, ale to dobrze, bo to jest Twoje zwycięstwo. I mimo, że może obawiasz się, że te odejście od pewnych sytuacji, osób, jakichś projektów może być no, nie najlepszą decyzją, to ja tu jednak bym powiedziała, że należy iść po prostu za głosem serca, bo tam jest zwycięstwo, gdzie to ty błyszczysz. Czyli twoje działanie i twoja odwaga, to w jaki sposób ty zdecydujesz i ty zadziałasz, tak? Bo buławy, jeszcze raz podkreślam, buławy to działanie. Czyli nie jesteście na fazie projektu i myślenia o czymś, tylko tą końcówkę roku powinniście wykorzystać na działanie, zadziałać. To, co już tam gdzieś Wam w sercu po prostu gra od jakiegoś czasu, należy się odważyć i pójść za głosem serca, wyjść do ludzi i powiedzieć, że dobra, teraz robię to i to. Po prostu działam. I że moje działanie będzie teraz takie.
Jest to czytanie kolektywne, więc trudno mi tutaj się odnieść do czegoś konkretnego. Natomiast powiedziałabym, że dla części z Was jest to odejście od jakiegoś partnera, czyli gdzieś coś, co stworzyliście, jakiś dom, czyli będzie być może to jakaś też przeprowadzka wiążąca się ze sprawą sądową, być może jakimś podziałem majątku, ale to naprawdę są nieliczne osoby. Bardziej tu czuję jednak zawodowo, że większość z Was ma w sercu jakieś zmiany zawodowe, odejście od czegoś, coś, co generalnie przynosi Wam jakiś dochód, czyli dostajecie no, w miarę stabilne pieniądze, tak, bo szóstka monet mówi o stabilizacji, że jest w miarę okej. Los jest otwarty, czyli od Waszych decyzji, których nie należy się bać, od Waszego działania zależy, w jaki sposób się dalej los Wasz potoczy. Więc wszystko w Waszych rękach. Odważnie po prostu trzeba działać. No i weźmiemy karty kosmicznych energii. Co one tutaj podpowiadają? O, same już wypadły. Wzrost i wsparcie. To, co się dzieje, to trochę jak te koło fortuny tutaj. Ten wzrost mówi o tym, że jakby awanse, rozwój, pozytywne zmiany nie dzieją się nigdy tak szybko. Należy mieć zaufanie, zaufaj każdej pojedynczej, mniejszej decyzji, która doprowadza właśnie do celu. Support, ta karta mówi o tym, że nie należy się obawiać proszenia o to, jeżeli potrzebujemy w czymś wsparcia. Nie musisz radzić sobie ze wszystkim samemu. Czyli jeśli są jakieś decyzje, które Żeby, znaczy decyzje. Ja myślę, że decyzje wasze to już jakby się rozegrały w waszym sercu. Tylko ten okres końcówki roku to czas na to, żeby podjąć działania. Działania, które mają doprowadzić was do wzrostu. Growth. Wzrost. A jest to droga, jest to Wasze działanie potrzebuje jednak pewnych kroków. Powolutku, tak? Nie martwcie się, że z czymś sobie nie poradzicie, bo macie wsparcie. Szóstka różdżek zresztą też o tym mówi, że jest wsparcie. Więc nie bójcie się, jeżeli wasze działanie potrzebuje jakiegoś wsparcia i musicie się do kogoś zwrócić. Poproście o pomoc, bo nie musicie wszystkiego, całego ciężaru na siebie zrzucać. Najważniejsze, żebyście po prostu zadziałali, żebyście mieli tą odwagę podjąć działanie, coś nowego, zadziałajcie, a otoczenie, które macie, jest gotowe Wam pomóc. Tylko po prostu się zwróćcie do nich. Bo ktoś może na przykład uważać, że nie chcecie, żeby się Wam wtrącał, tak, w Wasze działania. Nikt się nie musi domyślać tego, że potrzebujecie wsparcia. Po prostu zwróćcie się do osób, które macie w swoim otoczeniu, które są Wam przychylne, żeby Wam pomogli w tych działaniach, które gdzieś tam macie w serduchu. Wszystkiego dobrego, siły do działania, udanej końcówki roku 2025. Pozdrawiam.